Kochani, a dla całego mitingu na powietrzu. Poczekaj mi, poczekaj, bo poczekaj, bo ja muszę tutaj. Muszę mi. Poczekaj, poczekaj chwilę. Poczekaj, bo... Wszystkiego najlepszego dla całego nowego roku, dla mitingu na powietrzu.
Szczęśliwego nowego roku.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
I Four Dimension, i dla grupy Depresja. Cześć. I dla wszystkich, wszystkich, których kocham, którzy mnie kochają i którzy mnie nie trawią też. Wszystkiego dobrego. Zobaczcie, walo. Tutaj już Sylwester normalnie jak na tym, jak na Madison Square Garden. Pełna para. Zobacz. Tu radiowozy, tutaj. Jak oni to myślą zrobić, ten zakaz strzelania? Nie wiem. No. O, jest Mikołaj.
Continue जेव्हा मगाशी चालू होते ना तेव्हा आपण त्याच्यातच काढायला.
Wszystkiego dobrego. <laughs> Co? Chodzi w żarówki. A my idziemy tutaj na tą dyskotekę, bo tutaj Daniel pracuje. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Obyśmy dożyli do dwa tysiące dwudziestego siódmego, to już będzie dobrze. A ja <laughs> może dożyję. pierwszego kwietnia siedemdziesiąt lat, dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Ja powiedziałam, ej Kevin!
No tutaj czat równy.